Halo miśki, tutaj Kilos pięćdziesiąt trzy w kontynuacji ucieczki z Workuty. Zaczynamy. A właściwie kontynuujemy.
The door will not hold them forever. We do not have much time.
Nie mamy wiele czasu, uciekamy z Workuty, uciekamy.
Within this shrine, to the hypocritical decadence of Vorkuta's leaders, lays the key to step eight.
No, a ja się jarałem jak w Modern Warfare dwa. Było kurde możliwość jeżdżenia na tych. Na śmig- śmigaczach śnieżnych. Czekajcie, bo tutaj jest mój... Nie! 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 Replay. Bo ja wiem, co ja chcę jeszcze. Bo pamiętam tą jedną rzecz. Nie! Przepraszam, zaraz do was wrócę.
The door will not hold them forever.
Dobra, miśki, jestem już w ogóle, jak walnąłem gafę, kliknąłem zacznij level od nowa i przechodziłem Workutę na nowo!
We do not have much time. Within this shrine, to the hypocritical decadence of Vorkuta's leaders, lays the key to step eight.
Pff. Wiem, wiem, jestem świetny. E, <clears throat> a chciałem wam coś <laughs> pokazać tutaj, przez to przechodziłem to jeszcze raz od nowa, więc mam nadzieję, że teraz mi się uda wam to zademonstrować. Czekajcie. Bo jak mi się nie uda, się wkurzę. Nie mogę podejść do tego motoru, bo mi siądzie na nim, ale mogę się cofnąć i zabrać dane wywiadowcze, które tu kiedyś były i które ja znajdę. Choćbym się miał... No jeżeli tu się... <laughs> Dlaczego ich tu nie ma? Czekajcie. Się tu rozejrzę. Nie wierzę w to tak. Nie no, na pewno gdzieś tu były. Dajcie mi sekundkę. Boże kochany, jaki niefart. Dobra, trudno, może nie było. Przechodziłem to nadaremno. Boże, jaki jestem głupi. Trudno, jedziemy. Jedziemy. Wow, mogę strzelać. Mam strzelbę. Jezusiczku. Łopsik. O, oh, bad getaway. Woo!
Come on, Mason!
Jedziemy, Reznow.
Faster, faster!
Fasta, fasta.
That is the train!
To jest piękne. I jedziemy pociągiem. <gasps> Pyk! Pyk! Celuję automatycznie, Bogu dzięki.
They're not letting us go without a fight.
Nie wypuszczą nas bez walki. Pyk! Ale to jest epickie.
This way!
Boże, kocham, dlaczego ja zawsze takie efektywne akcje muszę maścić, no? Przepraszam. Jeszcze raz. Nam się nigdzie nie śpieszy, prawda? Pamiętajcie, nie dziś, to jutro. Zawsze sobie tak powtarzam.
Come on, Mason!
Jedziemy, Reznow! A mogę przyspieszać na spacji, tak?
Faster, faster!
Bo gdzieś tam pisał, żeby można...
That is the train!
A nie mam pojęcia. A, bo to jest obrzyn, dobra, i na dwa razy, a ja głupi tak. Dobra, nie wiedziałem. Jeszcze raz. Boże, epicka gra, naprawdę, świetna.
They're not letting us go without a fight.
Mam nadzieję, że wam się będzie podobać i że będzie dużo łapeczek w górę. I wyświetlonek, moi drodzy. Powiecie, jak ja kocham wyświetlonka i łapeczki w górę. Pięknie.
Pyk. Dobra, tam już nie skręcam, bo to się źle skończy dla mnie.
This way!
W ogóle przez przypadek gram na poziomie najłatwiejszym. Przepraszam, tak ustawiłem, ale bardzo, postaram się to zmienić w, w wolnej chwili. K M. Ładuj, ładuj. I teraz patrzcie. YOLO time! Popsik. <clears throat> Trzas go. I jedziemy. I to jest to, co kiloski lubią najbardziej. Boże, jakie to jest cudne.
Keep on then!
Zniszczę im mosty. Wszystko im poniszczę. Wow! Pięknie. Spokojnie, spokojnie tam.
Where the fuck's the train?
Gdzie ten pociąg? Gdzie ten pociąg? Reznow, ty mi lepiej powiedz, gdzie jest pociąg?
Yeah!
<laughs> Gdzie? Uciekniemy z Werkuty, moi kochani. Z Workuty, przepraszam.
Jump, Mason, jump!
Jumpuję.
Go, Mason, go!
YOLO! Jestem!
Your turn!
I ta muzyka.
Come on! Step eight, Reznov! Freedom! For you, Mason! Not for me! Reznov!
Reznow, krok ósmy. Złapali go.
And that was the last you saw of Viktor Reznov.
Yes. At least for a while.
Przykra historia. Szkoda Reznow.
After your escape, you were assigned to Jason Hudson of the C I A.
Uwolnij, uwolnij mnie lub zabij. <laughs> Uwolnij mnie.
How could he trust you when he knew that Viktor Reznov helped you break out of Vorkuta?
Reznov. He was my friend. But he didn't make it out.
Viktor Reznov was a communist. How did the C I A know you weren't compromised?
They tested me. They knew I wouldn't break, and I won't break now.
The government wanted Dragovich. They wanted you to kill him.
Yeah. And there were others. Oh, Others I was supposed to kill.
Who? Who, Mason?
Prezydenta Kennedy'ego. O mój Boże. Świetne to jest. Znowu to ocieplanie shadera cholerne mnie denerwuje. Przepraszam. Grupa operacyjna, bo grupa O P jest hip-hopem. Boże, jak ja tego kiedyś słuchałem. Jeśli rap umiera, to raperów wina. Poczytaj sobie Karola Darwina. Tak do tematu. Alex Mason, Pentagon. Wiecie co, kurde? Powiem wam szczerze, że nie chciałem kupować Black Opsa dwójki, bo nie podobała mi się wizja przyszłości.
You were cleared for duty and summoned to the Pentagon.
Wiecie, jakoś tak wolałem uczestniczyć w tym, co było, albo przynajmniej w tym, co jest, niż w tym, co będzie.
Jason Hudson was my new
Dlatego <clears throat> sceptycznie podchodziłem do tej
This is it. Why the Pentagon?
Do tej części, ale jednak, żeby fabuła się rozwinęła, bo podejrzewam, że rozwinięcie nastąpi w Black Opsie dwa. Yy, pewnie jeszcze zakupię.
Convoy's ready, sir. Welcome to the Pentagon.
Witamy, witamy, dzień dobry. Pańska eskorta się udała.
We're late.
Może jak miło. Do prezydenta? Dziękuję panu. Prezydent? Dzień dobry, bardzo sobie. No. Sekretarz McNamara.
Secretary McNamara?
Your reputation precedes you, sir.
Witam serdecznie. Kilos pięćdziesiąt trzy. Generał. O, witam generała. Jolo. Ruszamy.
Nothing less than our national security is at stake. He has no fear, no conscience, no weakness.
Nikita Dragowicz. Bardzo ładne imię.
This is Nikita Dragovich. I believe you two have already met.
No parę razy się widzieliśmy.
When do I kill him?
We're lucky to have you back, Mason.
I'm lucky too. I'm happy too. <laughs> Boże. Kilos ty cholerny. Ach, Abderyto. Pentagon. Hmm, miło. Z tego co pan wiem, w Pentagonie będzie się chyba odbywać cała fabuła z zombie V I P.
V I P. He's here.
O, już jest.
I felt like everyone was watching us. And watching me.
Sam przystojniak na końcu. Dobrze. Zawsze chciałem mieć taki garnitur, żeby było miejsce na poszetkę, ale se jeszcze nie sprawiłem.
I guess you can't trust anyone. Sometimes even yourself.
That's why we're here, Mason, to see if we can trust you.
Finest people in the world, right here, twenty-four seven. It never ends.
O, witam panią serdecznie.
We were watching you the whole time.
To jest właśnie ten moment <clears throat> z nawiązaniem do Weroniki po raz kolejny.
It's not possible.
Please tell him we're here.
Mm, kobieta jest w apogeum seksu, kiedy pali papierosa.
Clearance to cross Parole.
Ale wiecie jak, nie tak mm, zwyczajnie, nie tak jak y, palą bezdomne kobiety albo jak palą ci, którzy są głęboko uzależnieni, tylko jak palą ludzie, którzy robią to dla rozkoszy i
Distinguished hero.
Hearing numbers.
smaku. Takie kobiety są najseksowniejszymi i najbardziej kobiecymi, jakie tylko możemy sobie
I couldn't get them out of my head.
Area.
wyobrazić. I tak.
V I Ps.
I taka właśnie jest Weronika. No cóż, strażnik windy V I P. V I P, V I P, V I P, V I P.
He's waiting.
On czeka.
I felt something gnawing at me.
Idziemy na dół. Co jest, co jest? Właśnie, bo się wybiłem.
The nerve center.
Wow!
I believe I'm correct in saying that civilization has been saved more than once in this room.
I don't know. It's, it felt like I was in a dream. Step two, ascend from darkness. Step three, rain fire.
You were getting close to your objective. It was working.
<coughs> Wow.
It never gets old. Overwhelming, isn't it?
Prawda.
Not yet.
Wow.
Sycorax. This inner sanctum was built in nineteen forty-three.
Sycorax.
We rarely use it.
Hmm, bardzo miło, bardzo ładnie. Bardzo ładne twarze. Dzień dobry.
Thank you, Mister Secretary. Good luck, Mason.
Okej, panie Hudson. Dziękuję. Bardzo uprzejmi są wszyscy tutaj w tym Pentagonie. To ja sobie spocznę.
Mister President?
Panie... Wow!
Agent Mason.
<gasps> Kennedy!
Sit.
Jolo! I siadam, siadam, siadam. Jak siąść? Przepraszam, panie prezydencie.
We are in grave danger from the communists. Our freedom, our very way of life is at risk.
Kennedy. Wow.
Dragovich.
Jolo!
I'm told that you are the very best that we have. Anywhere you will need to be. Mister Mason, take care of it.
Tak jest, panie prezydencie. Kilos pięćdziesiąt trzy zawsze do usług. V I P. <clears throat> Cudnie.
Executive order, Operation Flashpoint. Rip out the heart of their space program. Eradicate their long-range missile project. Take out the Ascension Group. Nazis, scientists, co-opted by the Russians after the war.
Nazistowcy, naukowcy.
Needed their knowledge. What they'd learned.
Operation forty had planted a double agent working with the Ascension Group.
Gregory Weaver. His mission was to sabotage the rocket.
But something went wrong, Mason.
I can't get these fucking numbers out of my head.
Strasznie ciekawa, interesująca fabuła, naprawdę. <clears throat> Mam nadzieję, że podzielacie moje zdanie i mam nadzieję, że ktoś będzie to oglądał pierwszy raz na moim kanale, chociaż w to wątpię. Ja się zawsze spóźniam z grami. Ale Ghosta postaram się nagrać razem z premierą. Bajkonur, Z S R, bardzo ładna nazwa, Z S R, Dragowicz, grupa w niebo wstąpienie są na miejscu. Wszyscy podejrzani mają zostać wyeliminowani. siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Kurde, kiedy Gagarin został wystrzelony w kosmos? Nie pamiętam. Jolo!
No response on Weaver. We gotta move.
Okej, Weaver to jest chyba nasz jakiś, kurde, beaver, prawie jak ten. Bubr.
Stay sharp, Mason.
Yy, nasza wtyka. Dobra, bądź czujny. Jestem czujny.
Pick it up.
Okej. Wow, pyton z ładownicą! <laughs> Dobra nazwa.
Whiskey, come back.
Whisky? Nie mam whisky. Jack Daniels odezwij się. Mówię X-ray.
Soyuz one launch is imminent. We're on our way.
Rentgen.
Over.
Running out of time, Mason.
Mogę strzelić?
Let's go.
O, tym cycuszkiem się pobawimy. I nie, moi kochani, nie przejęzyczyłem się i nie powiedziałem cycuszkiem. <laughs> Gadbadumc. Takie tam sprośne żarty kilosika. Ale to jest cudne. Hello! Wow. Piękne widoczki, ale chciałbym... Wow!
No, no, no. Something's wrong. There's way too much activity.
Za dużo się tu dzieje.
Yankee one three, report. Yankee one three, report.
Jankesku!
Weaver's gone dark.
Reportuj nam proszę. Weaver wyłączył radio.
Here, see what's out there.
Daj mi lunetkę. Zaraz Woods zobaczę.
We're at final countdown.
Drzewko. Znaczy Woods to drewno. Drewno chyba.
First Soyuz two. Scheduled to launch ten minutes after Soyuz one.
Jakieś rakiety cholery wysyłają. Znowu musimy to zniszczyć wszystko.
Comms building.
Budynek łączności.
Mason, we get activity on the road. Check it out.
Damn, it's Weaver. He's burnt.
O mój Boże. Boże, czy to Irman Zachajew? Nie, Krawczenko, to spoko.
Who the fuck is this?
It's Kravchenko. Dragovich is second in command.
O, biedny Weaver.
There's nothing we can do, Mason. Weaver's done.
I know.
Szkoda gościa.
This is not good.
Wow!
Oh, son of Whiskey two, you're in position.
Roger, X-ray. Whiskey's covering the road.
Weaver's been compromised. Expect the base to be an elevated alert.
Bolszewicy.
Hold your position. We are inbound.
Roger.
All right. Let's go.
Dobra, zaczyna się <clears throat> właściwa akcja. Gdzieś tu jest jeszcze Bosman. Nie Bosman, ale Bowman. Bowman. Bowman to był chyba... Nie, łucznik nie. Bow to był łuk, ale Archer to był łucznik, to Bowman?
Chopper's inbound! Move it!
Człowiek, człowiek łuk, innym słowem. Dobra, mogę to przeskoczyć jakoś? Przepraszam. Halo? Albo mam tu kucnąć. A, kucnąć. Dzień dobry, panie Woods. Ale ma pan fajny tatuaż. To jest chyba w ogóle logo tego całego Black Opsa, nie jestem pewny. No dobra, no już.
Get a chopper coming. Get your head down.
Okej, sorry. Ciekawe, co by było, jakbym tak teraz strzelił.
Follow me and keep moving.
Jeszcze raz przeczytajmy. Pyton z ładownicą. <clears throat> Przepraszam za chrypkę. Punkt kontrolny do spoczi.
We're good. Pick it up.
Dobra, ruszamy.
We need those uniforms. I'll get the one on the ground.
Nie ma problemu.
You get the other. Do it.
Ale mamy piękny nóż. Jezus, przepraszam, to jakieś samoloty mi tu latają przed, przed domem. Ja mam zdjąć tego klęczącego, okejka. A nie. To tego zabiję. Wow! O! I, a, ale jaja! No tak, żeby nie brudzić mundurów.
Let's get him out of sight.
Boże, strasznie klimatycznie. O, mogę z nim chodzić, fajnie. Dzień dobry. Chodzę z żołnierzem. Badumc. Boże, jaki on jest wytatuowany. Dobra, leżeć tutaj. Spokojniusio.
Was saving Weaver more important to you than your objective to kill Dragovich?
Weaver was Russian. He was all right.
W porządku, był z niego gaz. Hmm, sznuróweczka zawiązania na dwa razy. Ja też tak zawsze zawiązuję. Mój dziadek zawiązywał na jeden.
Hold your tongue Vorkuta helps your Russian, Mason.
Podciągnąłem rosyjski. Tak, tak. Ja się uczę teraz rosyjskiego, także priwiet, меня зовут Kilos pięćdziesiąt trzy.
Good God save Weaver.
YOLO time!
Hold your fire, work the disguise. Эй, что это за шум?
Что ты?
Да, собаки проклятие.
Здравствуйте, меня Kilos and da, da, o, da, and da Woodzie.
Да, Good.
Oj, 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 przepraszam. No chyba zrozumieli.
Brooks and Bowman should be right up ahead.
Brooks jeszcze dochodzi jakiś do naszej drużyny. Brooks. Whisky. X-Ray to my, whisky to jest pewnie jakiś kurde bele nasz, nasz, nasze lotnictwo.
Buckle up.
Bowman i Bronx. Znaczy Brooks, przepraszam. Chodźmy, no chodźmy, no panie Woods. To już nasi, Amerykanie. O, jak on się stacza, jak on się stacza.
What happened to Weaver?
Mogę go uderzyć?
He's compromised.
Nie.
Continue as planned.
O Boże.
We'll make a new opportunity.
<clears throat> Dobra, idziemy, wchodzimy. Zapraszam, kto, kto prowadzi?
All right, let's move.
A, idziemy na piechotę. Dobrze, panowie, spokojnie. Ja się potrafię dostosować, jestem elastyczną osobowością. C C P. S S S R?
Что происходит?
Повышение давления.
A.
В отсеке двенадцать А.
Don't draw any attention.
Sowiet Socjalny Socjalny Centralny. Coś tym guściem.
Вспомогательная система должна вспомогалования южную половину.
Bo kurde, znam już rosyjski alfabet, to sobie potrafię odczytać, moi kochani.
Ты уверен?
Here.
Dwa miesiące z nauki rosyjskiego. Co się dzieje? O Boże.
They may have found our bodies.
O, biegnijmy.
Good. Just do what they do.
Dobra, biegniemy sobie.
Snipers on the roof. Couple men out front.
Okay, Bowman, Brooks, get him out of the way.
Dobra, bierzcie i Browman. Browman, Bowman. <laughs> Brownman też właściwie pasuje. Brownman. A strzeliłbym, ale co ja tam będę?
У нас проблема. Со мной. You ready?
Sapeloty, totole. Znaczy nie, teraz to mówiłem po włosku czy po jakimś tam. Okej, otwórzmy.
Clear this floor before you move up. I'll shut down the comm link.
Ojejku, co wyście im zrobili, panowie? Biedaczki. Okej, ja wchodzę. Dzień dobry. Alalalalo! Kamikadze, jochodzi. O Boże, jaki on czerwony. Telefon w krwi. Jolo. Kilos pięćdziesiąt trzy, guten Tag. I teraz po niemiecku, przepraszam. Здравствуйте, меня зовут Kilos pięćdziesiąt trzy, strzelam wam po mordiach. Dobra, okej. Gdzie są jakieś materiały wywiadowcze? Ej, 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 koleżko! Nie tak łatwo ze mną wygrać. Gdzie są materiały wywiadowcze dla Kiloska? Materiały dla mnie, materiały dla mnie, materiały dla mnie, materiały... O, telewizor! Dziękuję. <coughs> Boże, jaka głupia chrypa. Się czuję taki stary, jak mam chrypę w ogóle.
Ja cały czas, kurczę, przepraszam was, bo my gramy na najłatwiejszym. Ja muszę to zmienić zaraz. Ustawienia, mogę to zmienić? Gra, gra. Gra. Dobra, nas... Ach, nie wiem już sam. Przepraszam was. To będziemy grali na najłatwiejszym. I co z tego? Przynajmniej będzie się miło zabijać, prawda? Albo rozstrzeliwać telewizorki. Przepraszam, że to tak wyszło, no ale... Kurczaczki, no co ja poradzę? Musiałem obniżyć poziom, żeby szybciej przejść tą Workutę nieszczęsną, ale... No już mniejsza. Dobra, nikt nas pewnie nie słyszał, prawda? Dzień dobry. I to jest piękne. <laughs> Połamany kręgosłup. Dzień dobry. Cii, cichutko. Ryryrycz to, towarzysz. Towarzysz. Towarzysz, bo jak na O pada akcent, to wtedy O zamienia się w A. Towarzysz. Czy ja mogę to przestrzelić? Moim pytonem? Boże, jak to pięknie brzmi. O, przeczytam wam, co to jest. W i...
Mason!
Cii.
Mason, get over here.
Cicho. Wszyscy cicho. Wнимanie. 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 Nie... Nie wchodzicie. Nie wchodzicie. Nie wchodzicie bez... Nie wchodzicie bez ra... Razresz... Razrzeszinkia. Razrzeszenka. Bierite. Nie wchodzicie bez razrzeszenka. Nie wiem, co to znaczy, ale pewnie coś, co nie wchodzimy bez y, kombinezonów. Nie mam pojęcia.
Crossbow, close and close, now!
<gasps> Crossbow! O mój Boże! Ale, moi drodzy, nie ma tak dobrze, nie? A Bowman, Bowman, Bow, Bow to nie był chyba łuk, tylko był ten. Nie wiem, czy to była... Nie, kusza był crossbow. Nie mam pojęcia, moi drodzy, tak czy owak. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, a ja za chwilę do was wrócę. Trzymajcie się, cześć i bye.